Cześć, witajcie. Dzisiaj zapraszam Was na zaległą recenzję słuchawek Jays T Jays Four, które niestety tutaj gdzieś u mnie się zapodziały, pokryły się kurzem, poleżakowały troszeczkę, po prostu gdzieś to mi umknęło w nawale pracy. Natomiast powiem Wam, że te słuchawki trzeba było i tak recenzować, ponieważ są to bardzo dobre słuchawki. W cenie z tego, co sprawdzałem, około dwieście pięćdziesiąt złotych, więc droższe od A Jaysów Four, które testowałem na samym początku, jeśli chodzi o Jays. Natomiast charakteryzujące się dla mnie przynajmniej lepszą jakością dźwięku, o czym w dzisiejszym filmie Wam więcej powiem. Za chwilkę prezentacja, potem wrażenia dźwiękowe, no a dokładne ceny macie w opisie filmu w linkach. Zapraszam.
Dobrze, rzut oka na same słuchawki, które wykonane są jak to Jaysy, naprawdę nieźle. Już ten kabelek troszeczkę rozplączę. Ok, zacznijmy od końca kabla. Mamy wtyk czteropinowy, niepozłacany o dziwo. Kabelek jest taki no dość przeciętny, nie robi wrażenia pancernego. Mamy taki jakby przedłużacz siedemdziesięciocentymetrowy. Jest tutaj konektor, to łączymy i mamy główny przewód sześćdziesiąt centymetrów, czyli łącznie metr trzydzieści, czyli troszeczkę więcej niż standardowo, bo standardowo jest metr dwadzieścia, ale troszeczkę dziwny system z tym łączeniem, ponieważ taki krótki kabelek, nie wiem czy komuś taka sześćdziesiątka by do czegoś wystarczył i trzeba to tak czy tak przedłużać. No tak to sobie Szwedzi wymyślili i tak jest. Potem mamy troszeczkę cieńsze kabelki, już oczywiście prowadzące do samych przetworników, do samych słuchawek. Mamy też tutaj pilot. Dedykowana wersja to jest do systemów iOS, czyli do iPhone'ów, iPadów i iPodów. Jest też wersja do Androida, do Windowsa. Mamy trzy przyciski, środkowy jest wypukły, pozostałe wklęsłe, żeby się to dobrze naciskało. Jest też mikrofon. Ja Wam testu mikrofonu tutaj nie podam na tacy, bo niestety nie mam urządzenia z systemem iOS, a na systemach androidalnych to po prostu wychodzi fatalnie. Musi być iOS, żeby ten mikrofon po prostu dobrze działał. No i same tutaj słuchawki wyprofilowane, jak widzicie, tak dość specyficznie. Left, right opis, element plastikowy przypominający metal. Tak one właśnie wyglądają. Troszeczkę tutaj kurz niestety łapią te silikony. Zobaczcie, co jeszcze mamy w zestawie. To zawsze w Jaysach wszystko super zapakowane. Z tyłu też specyfikacje, jakby Was interesowały. Bardzo szerokie pasmo przenoszenia od piętnastu herców do dwudziestu pięciu kiloherców, szesnaście ohmów oporności, dziewięćdziesiąt osiem decybeli, jeśli chodzi o czułość słuchawek. Średnica przetworników to dziesięć milimetrów i mikrofon minus czterdzieści decybeli. Też jest cały opis, co tutaj do czego. Mamy we wnętrzu zawsze treściwą instrukcję, wymienne silikony oraz jeszcze taką żabkę. Więc samo zapakowanie produktu jest, można powiedzieć, ekskluzywne, bardzo fajne i to też już robi świetne pierwsze wrażenie. Natomiast jak same słuchawki grają, o tym za chwilkę w części dźwiękowej. Zapraszam.
No dobrze, pora podsumować słuchawki firmy Jays. No, testowałem ich w ostatnich miesiącach kilka kompletów. Muszę przyznać, że wykonane są naprawdę świetnie pod względem jakości wykonania, jak i walorów dźwiękowych. To są słuchawki po prostu stworzone typowo do słuchania muzyki przez Szwedów, a jest to naród, jak wiemy, albo <laughs> niektórzy z Was nie wiedzą, ale ja akurat w Szwecji bywałem wiele razy, znam takich ludzi. Są to ludzie, którzy cenią sobie prostotę, ale funkcjonalność. U nich akurat te słuchawki nie są drogie, żadne z tych Jaysów, które nawet kosztują po tysiąc pięćset złotych. Niestety tam są inne zarobki, inny przelicznik, nie jest to tak zaporowe jak tutaj. Te akurat nie są drogie, ale tak jak mówię, Szwedzi cenią sobie prostotę, ale funkcjonalność też w takiej w miarę przystępnej cenie. Tutaj to dokładnie mamy słuchawki, które grają bardzo dobrze, bardzo czysto, sprawdzają się w wielu gatunkach muzycznych. Od biedy w grach też można je zastosować, chociaż jeśli chodzi o to całe pozycjonowanie, oddawanie dźwięków pola bitwy w jakichś tam C S-ach, Battlefieldach, nie jest do końca aż tak fajnie jak na gamingówkach, ponieważ gamingówki są specjalnie strojone właśnie pod takie efekty specjalne. Natomiast jest tutaj pod każdym względem bardzo, bardzo przyzwoicie. Dźwięk mocny, czysty, wyraźny. Do tego oczywiście mamy pilota, mamy mikrofon, więc możemy też wykorzystać to do smartfonów, do odbierania rozmów czy do innych zastosowań. Jedyne, co tutaj jest dla mnie dziwne, to właśnie ten taki dwuetapowy kabel. Taki fragment, potem mamy łącznik, czyli to teoretycznie ma cztery piny, możemy to sobie już podłączyć, ale komu by wystarczyły takie krótkie słuchawki? Gdy sobie założymy, to to ledwo nam do kieszeni starczy, wystarczy jakoś szarpnąć i się wyrwie. Dobrze, że mamy to przedłużenie, bo robi nam się z tego już drugie tyle i wtedy jest naprawdę ok. Też czteropinówka, czyli tutaj jak najbardziej mikrofon nam w każdym wypadku działa.
I pamiętajcie, że w przypadku Jaysów mamy zawsze wersję, e, słuchawek dedykowanych albo do Androida, albo do iOS-a, niektóre też są do systemów Windows. Więc weźcie sobie taką wersję, na jakim systemie działa Wasz telefon czy tablet, ponieważ jak weźmiecie sobie na przykład, e, słuchawki iOS-owe, podłączycie do Androida, to niestety w moich testach to wyszło, że ten mikrofon po prostu działa strasznie kiepsko, bo jest to po prostu stworzone pod iOS-a i tam rozwija skrzydła, a pod Androidem czasami w ogóle nic nie słychać przez ten sam mikrofon. Tak więc, y, ja tutaj nie do końca mogłem wszystkie mikrofony przetestować, bo nie mam nic od Apple'a. Natomiast te, co były pod Androida, e, słuchawki przeznaczone, to sprawdzały się naprawdę dobrze, te mikrofony brzmiały naprawdę nieźle. Tak więc ze swojej strony, y, myślę, że polecić mogę. Cena nie jest jakaś przegięta, zaporowa, a słuchawki są naprawdę fajne, jeśli chodzi o jakość dźwięku. Już takich bardziej wymagających słuchaczy myślę, że spokojnie, e, zadowolą pod względem dźwiękowym. Tak więc na dzisiaj to wszystko. Pamiętajcie, ceny macie w linku w opisie filmu. Widzimy się w kolejnych filmach. Na kanale ponad tysiąc trzysta filmów macie co oglądać i ciągle ich przybywa. A jeśli film Wam się spodobał, przydał, zasubskrybujcie proszę mój kanał. Pozdrawiam Was, cześć!